Wszystko, co powiesz, może być użyte przeciwko tobie, ale ja akurat, jeżeli chodzi o motocykl, to mam takie twarde doświadczenie kończące tą przygodę, że
Premier Leszek Miller jeździ. No. No. A nie stało się.
Koniec.
potem mówię tak, nie, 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 na czterech kołach.
Zgodzę się z tym, zgodzę się.
Dobra.
Się nie nadaje na opowiadanie.
To do widzenia.
Cześć bardzo.
Dzięki. Ach. Honda CBR
Ile tu jest, panie kapitan?
110.
Nieźle.
110.
To wygląda jak centralny spadochron.
Push. No, trochę tak. Ja jak jadę, to się często tym bawię, jak mi się nudzi. Tak zamykam, otwieram, zamykam, otwieram.
Aha.
Ile lat wygląda?
No tak patrząc, to ja bym jej dawał z 5, 7.
25. No, tylko zadbana jest bardzo.
25, no to piękna maszyna.
Z 2001 właśnie, silnik ma 600. Ja nią jeżdżę od miesiąca. I się chciałem spytać o pana doświadczenie z motocyklami, jeśli jakieś jest.
Jest, ale to z młodości i bardzo takie specyficzne, bo kiedyś miałem wypadek na motocyklu za młodu i się wyleczyłem całkowicie z jazdy motocyklem.
Aha.
Także przesiadłem się na samochód, jestem po technikum samochodowym, po Wydziale Samochodów i Maszyn Roboczych i zdecydowanie cztery koła bardziej mi odpowiadają.
Stabilniejsze.
Tak.
Stabilniejsze, no.
A teraz jeżdżę samochodem elektrycznym, więc to jest nowa taka paleta
O. A jakim samochodem?
ID7, Volkswagen ID7. Bardzo udana konstrukcja taka.
A, to taki trochę wyższy, taki hatchback.
Tak. No nawet tu stoi, także możemy sobie zobaczyć.
A, ten. Fajny, fajny, no.
Bardzo sprawna też od strony energetycznej, bo w takich przy spokojnej jeździe można zejść poniżej 15 kWh na 100 km.
Mhm.
To jedziemy tak przy ładowaniu w domu 100 km za 12 zł. Także to jest.
O, a jaka ma pojemność?
No to jest silnik, który ma 280 koni mechanicznych mocy, więc bardzo, bardzo taką intensywną, a bateria 77 kWh, co przy pełnym naładowaniu i takiej właśnie spokojnej, efektywnej jeździe można spokojnie przejechać 500 km bez ładowania.
No to żelazo jest. Aha. Naprawdę?
Tak.
O, ja nie mogę.
Także to już jest nowa epoka, to w tej chwili, a kupiłem ten samochód dlatego, że on ma też tą funkcjonalność V2 Home, V2 Grid, czyli może dawać energię także do domu, do sieci.
No. Mhm.
Patrząc na te porównania, nawet tak w czasie tej...
Ale to się go podłącza jakoś?
Są takie ładowarki dwukierunkowe, które mogą też z tej baterii samochodowej dawać prąd zmienny już do domu na zasilanie gospodarstwa domowego i tak jak porównywałem te możliwości, to taki samochód Dla gospodarstwa domowego do takiego normalnego funkcjonowania ma energię na ponad tydzień czasu, czyli to może być taki magazyn energii.
Mhm. No faktycznie.
I to myślę, że jest pewnego rodzaju perspektywa i przyszłość, także dla też równoważenia systemu energetycznego i dobrego wykorzystania na przykład energii z fotowoltaiki, to tego typu rozwiązania, że magazynujemy energię nawet nie w specjalnych magazynach, to w samochodach elektrycznych, to byłoby bardzo dobre rozwiązanie także na tutaj polskie realia, bo w Polsce na przykład latem marnuje się dużo energii, bo system energetyczny nie potrafi jej odebrać, nie, po prostu nie przyjmuje.
Agregat taki trochę. Aha. Wydala po jakby. Aha.
Wyłączane są instalacje i to jest takie marnotrawstwo, bo te moce wytwórcze są, a nie ma tego odbioru energii. I dlatego chciałem też poeksperymentować w takim wymiarze domowym z tego typu rozwiązaniami.
Mhm. No i jak to się sprawdza? Dobrze, tak?
Tak, no bardzo dobrze dopracowana konstrukcja z dobrymi też zabezpieczeniami, jeżeli chodzi o to takie aktywne aplikacje i asystentów jazdy.
Mhm. Ale dom pana premiera jest tak zwanym smart domem, że jest łączony z telefonem i można go tak...
Niektóre elementy, bo są już takie na przykład możliwości, że steruje się niektórymi urządzeniami właśnie przez smartfona.
Niektóre elementy.
Na przykład monitoring jest tak zrobiony, że mogę sobie to oglądać w dowolnym miejscu na świecie przez internet, ale też można niektórymi urządzeniami w domu sterować w ten sposób, więc myślę, że to jest ciekawy teraz obszar, gdzie możemy sobie dla takiej też frajdy zmodernizować dom czy mieszkanie, bo nawet zwykłe gniazdko można założyć taką przekładkę, która podpięta do aplikacji internetowej pozwala sterować odbiornikiem, dowolnym odbiornikiem podpiętym do takiego gniazdka.
A, no tak, no tak. Mhm. Mhm.
Także od strony technologicznej to już jest, natomiast nie wszyscy jeszcze z tego korzystają.
Mhm. No, tak. Tak. No i daje to taką zdalną możliwość też kontroli nad domem, co się dzieje. Jaka powiedzmy jest ewentualnie, no bo wiem, że na przykład są takie możliwości jak ustawienie temperatur właśnie, jakieś oszczędzanie tego prądu, właśnie podgląd kamerowy, to jest w ogóle super, że jak nas nie ma w domu, no to można sobie zobaczyć, czy jest wszystko w porządku, czy jest okej, albo ewentualnie nas aplikacja poinformuje, no to już taka przyszłość jest, można powiedzieć. Więc no, to ja w tym aż tak nie siedzę. Ja siedzę na razie na Hondzie z 2001 roku.
Ale bardzo pięknie utrzymane to.
No. Dobra. Jest nagrzany nawet, więc mogę pokazać spokojnie. Dopiero co przyjechałem. Jak trzeba głośniej.
To też zrobi. Więc jest takie, właśnie na wolnych obrotach jest cichy, więc nie hałasuje, nie robi jakiegoś dymu i w ogóle i tak dalej, i tak dalej.
Ale potrafię.
Ale jak chcę trochę sobie posłuchać, to to jest super, no to jest bajka.
No, pamiętam to. Ja jestem już po drugiej stronie, jeżeli chodzi o wyciszenie, a z kolei mój syn miał taką pasję parę lat temu, że przerabiał samochody też, żeby ten dźwięk był taki głośniejszy.
No właśnie, no właśnie, właśnie. Głośniejszy, basowy bardziej. Ja wiem, ja też lubię takie rzeczy.
Natomiast ja sobie przypomniałem właśnie studia na Politechnice Warszawskiej na Wydziale SIMR, gdzie z kolei trzeba było liczyć na przykład tłumniki i umiejętnie dobierać tam różne rzeczy, żeby wyciszyć tego typu hałas.
Mhm. No właśnie, z drugą stronę, bo to zrobić głośne nie jest trudno, trzeba wszystko wywalić i będzie głośne, tak? Ale jak to zrobić, jak to przekręcić, te rury, jakie dać te izolatory, żeby to wyciszyć, żeby to było ciche i żeby nie było drgań żadnych takich przenoszonych.
No, są nawet takie, tak, są nawet takie sytuacje, że przy układach wentylacji w domu to są też specjalne tłumiki do tego, żeby szum wentylatora nie był tak dokuczliwy, jeżeli chodzi o samą wentylację taką aktywną.
Mhm.
Więc technologia tutaj poszła bardzo ładnie, ale gratuluję, że jak na takiego staruszka to pięknie wygląda i pięknie utrzymany.
A o, dziękuję. Tylko się te muszki strasznie lepią tutaj.
Mam nadzieję, że pan premier nie jedzie takim.
Bo bardzo nie dałem się osadzić na motocyklu.
<laughs> Tak. A to jeszcze takie szybkie pytanko. W takim razie, jakimi pan premier motocyklami jeździł?
To były, proszę pana, jeszcze czasy takie, które się nazywały WSK, Junak, a najwyższy level to była MZ.
Aha, i jeździł pan premier na MZC?
Także do MZ nie doszedłem.
A, no właśnie, bo Leszek Miller na MZ jeździł i MZ 250 Trophy, tej taką z tą lampą łączoną z bakiem, nawet szukał i szukaliśmy mu w internecie.
Wyleczyłem się wcześniej. Tak.
I dużo osób w ogóle wysłało, że takie dostępne są i się zastanawiamy, czy tam się odezwać. No więc chciał sobie takie wspomnienie po prostu odświeżyć, jak to było.
No,
Więc na MZC premier Leszek Miller jeździł.
ja akurat, jeżeli chodzi o motocykl, to mam takie twarde doświadczenie kończące tą przygodę, że
No, no. A nie stało się, poważne bardzo nie było?
nie, przekoziołkowałem, bo no nie będę opowiadał szczegółów, bo potem teraz to wszystko, jak w amerykańskim filmie, wszystko co powiesz może być użyte przeciwko tobie, ale wyleczyło mnie to z jazdy na motocyklu na całe życie.
No, no.
No, jest taki pewnie bardziej szok nawet niż to, że coś się stało. Jakie to było, no bo na przykład ja kiedyś samochodem przy 80 na godzinę straciłem panowanie, bo wjechałem w kawałek śniegu i jak Fiatem Uno jechałem, jak zaczęło mnie obracać przy 80 po prostu raz, dwa, trzy, cztery, to od tamtej pory jeżdżę jak jest ślisko czy śnieg, jeżdżę tak ostrożnie, niesamowicie, bo nic mi się nie stało, nic, ani aucie, ani mi nic, ale po prostu ten sam stres i ten szok, jaki to był dla mnie, że nie miałem.
No tak, ale to właśnie przy takim aktywnym i dużym uczestniczeniu w ruchu drogowym człowiek po pewnym czasie nabiera takiej zdrowej refleksji, że zresztą mój kierowca z Biura Ochrony Rządu, którym jeżdżę teraz też w Straży Pożarnej, Tadeusz Kukuła, też bardzo fajnie to skomentował, bo kiedy jak byłem premierem, tak gdzieś się tam spóźnialiśmy i mówię, panie Tadeuszu, może trochę szybciej.
Mhm.
On jedzie tak bardzo stanowczo i wolno.
Aha, zachowawczo tak.
Deszcz był, kiepskie warunki, no i jak go tam za trzecim razem coś próbowałem naciskać, odwrócił się i mówi, lepiej być 15 minut za późno niż 30 lat za wcześnie. I od tego czasu już mu się nigdy nie wtrącałem w styl jazdy, mówiąc, że okej, ty jesteś specjalistą i fachowcem i jak jest dobra widoczność, dobre warunki, potrafi jechać bardzo dynamicznie, ale jak jest ślisko, zła widoczność, deszcz, to od razu się przełącza na inny styl.
Ciekawe słowa. No, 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 no.
I to jednak jest duże doświadczenie i kompetencje, jeżeli chodzi o właśnie fachowość.
To jest bardzo dobre. I sobie możemy skończyć właśnie na tym morale tak naprawdę. Jak nie ma warunków, to po prostu, żeby nie fikać.
Tak, tak.
Że
Bądźmy sobie trochę bardziej na luz.
no, nie ma co. Dobra.
Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję.